Proszę Państwa, ogłaszanie wyniku najnowszego sondażu stało się od 3-4 lat w ostatniej kadencji rodzajem radosnego rytuału, ponieważ rządząca partia telewizorów i gazety, ona się nazywa Obywatelska, ale ona jest raczej partią telewizorów i gazety, trwa na szczycie notowań dumna i pyszna jak głaz narzutowy. Nie do ruszenia, bo narzucony przez bardzo potężne siły. No niestety ostatnio pojawiła się tendencja spadkowa w tym trwaniu. Głaz zaczął się obsuwać. To też sprowadzono podobno amerykańskiego specjalistę. Mówię podobno, bo to są sprawy poufne i jedynie dzięki przeciekom kapnie nam czasem jakaś informacja z tajnego departamentu manipulacji i socjotechniki. Ów amerykański specjalista wsławił się jakoby ustawieniem kampanii wyborczej Baracka Obamy, no i teraz za niemałe w pieniądze wpadł do nas, do naszych baraków. Pouczył rządzących, że mają znacznie ostrzej niż dotychczas atakować opozycję. Inne sztuczki już nie pomogą. Wyprztykali się z cudów i z miłości, zielona plama dobrobytu wyblakła na mapie, drożyzna atakuje, bezrobocie trzyma, inflacja podchodzi do gardła. Tylko więcej chamstwa, agresji i nienawiści pomoże im zwyciężyć w wyborach. Do tej pory, okazuje się, traktowano opozycję zbyt łagodnie, za delikatnie, ale to się skończy. Należy się spodziewać, że współczynnik chamskiej agresji pójdzie mocno w górę. Nieodżałowany Maciej Rybiński pisał w którymś felietonie: mamy do czynienia z nowym zjawiskiem, z chamstwem, które nie jest odruchem chamskiego serca i umysłu, ale czystym wyrachowaniem, ideologią, doktryną polityczną, w której analfabetyzm moralny podniesiony został do rangi państwowej cnoty, a niewiedza i umysłowe niechlujstwo jest światopoglądowym fundamentem. Koniec cytatu. Pisał Rybiński te słowa parę lat temu na tle wyczynów Leppera. I patrzcie Państwo, jak pasują do poczynań obecnej rządowo-medialnej władzy. Nie tak dawno obserwowaliśmy pałkarskie dziennikarstwo, chamskie, agresywne, wspierające pałkarzy wysłanych przeciwko ludziom z kwiatami. Omawiając najnowszy sondaż, nie omieszkano zaznaczyć dla podkreślenia wyższości elektoratu PO nad innymi, że gabinet Donalda Tuska cieszy się największym poparciem wśród respondentów z wyższym wykształceniem. No cóż, proszę Państwa, ten argument można interpretować różnie. Również tak, że ilustruje upadek szkolnictwa wyższego. Ludzie z wyższym wykształceniem kiedyś byli bardziej krytyczni, bardziej dociekliwi, wnikliwi od tych niedokształconych, mniej podatni na medialną papkę propagandową, a teraz zachowują się jak lemingi.
Przecież znamy takich profesorów, którzy bez instruktażu gazety nie wiedzieliby, co myślą i czy w ogóle cokolwiek myślą. Znamy też prezydenta, który co tydzień palnie takiego byka, że żaden satyryk by nie wymyślił. Przed Wielkanocą wizytował Lipnicę, gdzie od lat odbywa się konkurs na największą palmę wielkanocną. Prezydent oświadczył zgromadzonym, że docenia konkurs palem. Konkurs palem. Ten weselszy akcent przywołuję tutaj na finał felietonu, by uświadomić Państwu, że nigdy nie jest tak ponuro, żeby nie mogło być weselej. A nasze idole polityczno-telewizyjne to w gruncie rzeczy bardzo pocieszne ludziki. O!